Wszystkim tutaj Julcia i Jessica.
I Jessica.
Będziemy robić Magic Mixies.
Okej.
Zaczynamy. Trzeba tu nalać wody.
Skąd wiesz?
Nie wiadomo.
O tak.
Co tam w środku jest?
O, co to? Wow, co to? To jest to, patrz. Co to, co to?
Tyle, tyle, to już jest dół.
Teraz lejemy.
Ale jestem ciekawa.
Wlejemy. Uuu, słyszysz?
Bulgocze.
Teraz całe wlej.
Okej.
Teraz co robimy?
Wow, działa!
Teraz trzeba słuchać, teraz trzeba słuchać.
Słuchaj.
Jeszcze nie. Teraz 3 razy. Teraz trzeba numer 2 zrobić.
Ja sam.
Ja otworzę ci.
Tak.
Co tam się dzieje?
Ale całe. Daj, daj to.
Wow.
Teraz słuchamy. Jeszcze nie.
Mama wygląda jak gazowana woda.
No.
Tak.
Rób.
<laughs> Słuchaj.
3.
Ja sam.
Ja
Teraz Jessica może, co?
Nie.
ci otworzę.
Okej, sika. No to ja malutkie.
Co to było?
Czekaj. O, patrzcie, baton.
Wow.
Czekaj. Być gotów? Mogę ja zrobić tym razem?
Nie.
Daj Jessice, no.
Okej.
Dobra, to.
<laughs>
Numer 4.
Ja się dać.
Dobra. O, piórko. Ale nie dotykaj, tylko tak zrób, dobra? No.
Co to było? Piórko?
Uuu.
Piórko.
Wow.
Jakiś ptak może być? O, pink teraz będzie. To co ty chciałeś zrobić?
Co to nie?
Nie zrobiła chyba. Puknęła?
Co zabawka?
Oj, dobra, będzie robić się.
Teraz co trzeba zrobić? To już jest ostatni?
O teraz to będzie, czy to będzie taki, czy taki? My mamy taki.
A to?
To będzie na, nie wiem. Dawaj. O, spadło już. Czekaj. No teraz pomieszać zapomniałyśmy. Dobra, tyle. Czekaj. Ale będzie puk.
Bądź.
Jakie piórko. Czekamy na ten dymek, nie?
Trzymaj.
Gdzie ten dymek będzie? Magiczny.
Tak nie trzeba. Takie było?
Pomieszaj jeszcze.
Mieszać?
Trzeba?
No mieszaj, mieszaj.
Czekaj, czekaj. Puka. I ostatni. Mogę ja tego zrobić?
Tak.
Czekaj. Jakiś list.
Ale magia.
Gotowy już? Uważaj. Co będzie? Nie ma dymu. Podamy? Siadnij, siadnij.
Robi się magia?
To wyskoczy, ale nie bój się, dobra?
Jest, zaczyna być widać dymek.
No.
Co to za zwierzątko tam będzie?
Siadaj. Dobra. Jaki kolor będzie myślisz?
Pink.
Pink?
Tak ci się wydaje? Wow, ale magia.
Dobra, już będzie.
Będzie już? Ja się boję. <laughs>
O! Yeah, pink!
Wow!
Udało się pink! Pink!
<laughs>
Trzeba nożyczkami to zrobić teraz.
Pink!
Trzeba odciąć.
Nożyczki.
Nożyczkami.
Masz?
Tak. Wyciągnam.
O, tutaj trzeba nożyczki.
I patrz, może go patrz.
Wow!
Wow.
Skąd wiedziałaś?
Może być...
Patrzcie, patrzcie.
Jaki fajny. Jak mu dasz na imię?
O, patrzcie, to są te duże uszy, co chciałaś.
Julcia.
Julcia!
Tak. A może motylek?
Motyle?
Bo ma to.
Fajny, fajny pomysł.
Skrzydła?
Tak, motylek.
Super.
Trzeba.
O, patrz. Widzieliście?
No dobra, widzieliśmy.
Papa, to wszystko.
Pa, to wszystko.
Nie zapomnijcie lajkować i subskrybować.
Mama, patrz! Papa, to wszystko ogniskować, pa!
<laughs> Pa, pa.
Ja latam. Szybko! Jestem!
Wow, ale pięknie.
Wow.
Nie pachnie!
Tak? Ale super. Wow. Uhu. <laughs> Jej.
Dobra, już tyle. Patrzcie. Mówi na kamerę.